W sobotę przedstawiliśmy 100 konkretów na pierwsze 100 dni rządów, czyli konkretne postulaty, konkretne propozycje programowe, które będziemy wdrażać. Dla mnie jedną z najważniejszych jako analityka finansowego tych propozycji programowych to jest właśnie podniesienie kwoty wolnej od podatku do 60 tysięcy złotych, co oznacza, że jeżeli zarabiamy 6 tysięcy złotych brutto, do 6 tysięcy złotych brutto, czy to na umowie o pracę, czy na własnej działalności gospodarczej, tego podatku nie zapłacimy. Dlaczego? Bo praca musi się opłacać. I druga bardzo ważna rzecz, po pandemii COVID, po tej drożyźnie, po rosnących kosztach prowadzenia działalności gospodarczej, przedsiębiorcy, a szczególnie ci mali, nie powinni być prześladowani przez urzędy skarbowe, nie powinni być wiecznie kontrolowani, tylko urzędy skarbowe powinny być centrami obsługi podatnika, bo to my jesteśmy podatnikami, to my jesteśmy pracodawcami polityków i to urzędy skarbowe powinny nam pomagać w płaceniu podatków, a nie nas prześladować.
Jestem też Zakopiańczykiem i widzę, jak Zakopane się rozwija. Widzę, ile mamy rzeczy do zrobienia, jak chodzi o walkę o czyste powietrze, walkę z tymi wszystkimi ogłoszeniami, banerozą. Kiedy podróżuję po całej Europie na różne zawody, zgrupowania, widzisz, jak pięknie mogą wioski wyglądać, wjeżdżasz do Zakopanego i widzisz majtki pani Joanny, pana Franka, co naprawia płoty i wszystko dookoła. Więc naprawdę musimy z takimi rzeczami walczyć, żeby Zakopane faktycznie było pięknym kurortem górskim, zimowym, letnim, stolicą prawdziwą, a nie tylko na papierze. To są problemy lokalne, ale zdajemy sobie sprawę, że bez takiego wsparcia odgórnego nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo pamiętam start też swój do Sejmiku Wojewódzkiego, gdzie też te postulaty były cały czas przez nas promowane. Jak widzimy, no niewiele się udało zrobić i zdajemy sobie wszyscy sprawę, że to są tematy, powiedzmy, lokalne, Nowego Targu, Zakopanego, Dunajca i tak dalej, ale jeżeli nie popchamy tego odgórnie, to ciężko będzie walczyć.
Jednym z wielu moich priorytetów będzie ochrona polskich lasów. Jak ostatnio usłyszeliśmy na kongresie programowym KO 100 konkretów na pierwsze 100 dni. Chcemy włączyć najcenniejsze przyrodniczo obszary lasów, wyłączyć najcenniejsze przyrodniczo obszary lasów z wycinki i przeznaczyć je tylko na funkcje przyrodnicze i społeczne. To krok w kierunku zachowania naszego dziedzictwa przyrodniczego i stworzenia przestrzeni dostępnej dla wszystkich Polaków. Chcemy także zatrzymać niekontrolowany wywóz nieprzetworzonego drewna z Polski. Surowiec z polskich lasów powinien służyć przede wszystkim polskim przedsiębiorcom, przetwórcom, co przyczyni się do wzrostu naszej gospodarki i tworzenia nowych miejsc pracy.
Dla tych, którzy wątpili, że tego programu nie mamy, zapraszam wszystkich na stronę 100konkretow.pl, gdzie zobaczą Państwo nasze propozycje programowe na najbliższe lata. Natomiast żyjemy w teoretycznym mateczniku PiS. I co nas napędza? Napędza nas jedno. Wiara w wyborców, wiara w ich mądrość, wiara w mieszkańców i Podhala, i powiatu I okręgu sądecko-podhalańskiego. I dlatego my zrobimy w tej kampanii wyborczej wszystko, żeby dotrzeć do ludzi i do mieszkańców. I zapowiadam, i ta kampania to będzie największa kampania bezpośrednia w historii Podhala. Odwiedzimy każdą miejscowość, każdą wioskę, każde miasto w powiecie nowotarskim i w powiecie tatrzańskim. Zaczęliśmy już w tamtym tygodniu. Jeżeli ktokolwiek znajdzie w skrzynce naszą ulotkę, jeżeli ktokolwiek spotka nas na ulicach właśnie waszych miast i miasteczek, to znaczy, że myśmy tam byli. Dlatego, żeby przekonywać was, mieszkańców, do głosowania. Nie będziemy dzielić mieszkańców Podhala na wyborców PiS-u, Konfederacji czy Koalicji Obywatelskiej. My idziemy do was, prosić was o głosy, o wsparcie naszej wizji, naszej alternatywy właśnie na przyszłość Podhala. Dziękujemy bardzo.